O! Może przepraszam.
I witamy na murawie obydwa zespoły w strojach białych, Szczecińska Pogoń i biało-czerwoni dzisiaj, Gliwicki Piast. Teraz jeszcze przypomnę składy, w jakim obydwa zespoły przystąpią dzisiaj do gry. Szczecińska Pogoń 84 Jankiewicz, 14 Mysiak, 4 Nowak, 13 Dymkowski, Wierczyński 8, Kaszowski 20, Pisków.
No cóż, oba zespoły chciały wygrać w dzisiejszym spotkaniu. Było sporo sytuacji podbramkowych, mecz mógł się podobać. Na pewno remis nas nie satysfakcjonuje, ale trzeba szanować gospodarzy, bo widać, że jest to zespół dobry. Na pewno z remisu nie jesteśmy zadowoleni, ale tak jak powiedziałem wcześniej, po wydaje mi się niezłym spotkaniu ten remis musimy przyjąć.
Remis nie zadowala również nas. Chcieliśmy w dzisiejszym spotkaniu wygrać i ta sztuka nam się nie udała. Brakuje bramki. Żeby mecz wygrać, na pewno trzeba te bramki strzelać, a grając na zero z tyłu, tak jak dzisiaj, No, niestety w meczu nie da się wygrać. Szkoda, żałujemy, bo w dzisiejszym meczu wygrywając myślę, że można było się trochę odbić, że tak powiem, psychologicznie i czekamy na tą pierwszą bramkę. Poszlibyśmy tutaj w kierunku tego, że brakuje napastnika. Widać to z przodu u nas. Brakuje takiego łowcy bramek i na pewno Olszar by się przydał, bo tak jak powiedziałem wcześniej, jest to dobry piłkarz. Mamy Majkona, mamy nadzieję, że w przyszłym spotkaniu będzie już mógł wystąpić. Nie miał pozwolenia na pracę, a więc dzisiaj z nami nie zagrał, będzie trenował już od jutra i miejmy nadzieję, że takim Olszarem zostanie Majkon. Najszybciej bramkę strzelić, bo wiemy, że nam się na pewno łatwiej gra, kiedy te bramki strzelamy. Było to widać w meczu z Wodzisławiem, gdzie dostaliśmy takiego luzu psychicznego i grało się dużo łatwiej. Myślę, że z każdym zespołem, gdzie strzelimy pierwszą bramkę, czy jako pierwsi bramkę, będzie dużo łatwiej. No, niestety, na razie tych bramek w ostatnich spotkaniach nie strzelamy i to jest na pewno jakiś tam minus naszego zespołu.
Chcąc awansować, trzeba u siebie mecze wygrywać. Nie możemy remisować. Jakaś niemoc strzelecka jest. Choćby ta ostatnia sytuacja, kiedy trafią w poprzeczkę, wcześniej słupek. No, trzeba zacząć strzelać bramki, chcąc wygrywać mecze. No na pewno, chcąc strzelać bramkę, trzeba uderzać na tę bramkę. Myślę, że powinniśmy częściej decydować się na strzały i czekać, aż w końcu coś wpadnie. No na pewno mieli na początku falstart, teraz ostatnio wygrali, w pucharze wygrali. Także powoli zaczynają łapać swój rytm i na pewno jest to groźna drużyna, która będzie się liczyć. Na pewno jedziemy tam po 3 punkty i będziemy chcieli wygrać, no ale trzeba strzelać bramki, żeby wygrać. Taktykę jeszcze jest cały tydzień. Trener na pewno coś wymyśli.
No myślę, że tak, w przebiegu meczu można powiedzieć, że tak, po prostu mecz był wyrównany, całkiem niezłe widowisko, kilka sytuacji, kilka poprzeczek. Myślę, że widowisko mogło się podobać, a my chyba możemy być zadowoleni z tego punktu. No, trudno powiedzieć i wskazywać już zaraz na początku faworytów. Na pewno lepiej rozpoczął od nas rozgrywki i mieliśmy tego świadomość, aczkolwiek nie baliśmy się. Po zwycięstwie u siebie nabraliśmy pewności i chcieliśmy podtrzymać tą pasę zwycięstw, bo wiadomo, że tylko jakaś seria zwycięstw może nas przybliżyć do fotelu lidera lub wicelidera, bo o to w tym sezonie walczymy. Nie no, na pewno się trzeba cieszyć z tego punktu. Wiadomo, że na wyjazdach gra się bardzo ciężko. I tak jak Pan wspomniał, Piast jest silną drużyną, być może wielu znawców uważało go dzisiaj za faworyta, więc na pewno ten punkt dla nas jest cenny.
Bardzo dziękuję wszystkim kibicom za to, było rzeczywiście wesoło. No i proszę Państwa, do zobaczenia już na nowym Piast Arena.